Bukowa. Moje osiedle Johna Baildona, Dębowe. Przyjemnie mi się tam mieszka. I Trzy Stawy. Bo zawsze w wolnym czasie gdzieś z dziewczyną pójdę na spacer, czy pochodzimy tam i zawsze jest przyjemnie tam spędzam czas. David Beckham.
Nie możesz powiedzieć dlaczego.
Pamiętam, miałem kilka takich płyt CD i tam były jakieś skille Beckhama, jak podkręcać piłkę, jak nadać jej rotacji i kibicowałem wtedy Manchesterowi. To pamiętam przejście do Realu i tak, to pierwsze mi przychodzi na myśl właśnie David Beckham. Myślę, że bym działał gdzieś na własnych zasadach. Nie wiem, może jak jakiś freelancer na własnej działalności, jako prezes własnej firmy. Myślę, że bym w takim kierunku szedł. Powiem szczerze, moim numerem ulubionym jest 24. Jak przychodziłem do GieKSy, był zajęty i szukałem numeru z czwórką i to 14 była wolna po Urynie, więc ją wziąłem. Teraz się 24 zwolniło po Brzozie, ale już nie zmieniam. Bo jak poszło z 14, to już nie zmienię. <laughs> Takie pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to chyba Adam Małysz.
Jesteśmy w górach, więc
Tak, klimatycznie. No, pamiętam w tym właśnie, w tym okresie zimowym siadało się przed telewizor i to pobudzało takie pozytywne emocje. Także pierwsze, co mi przychodzi na myśl. Wydaje mi się, że z Legią. Już kiedyś
Nowa czy tam u siebie czy wyjazd?
no chyba będziemy grać pierwszy mecz u nas, tak, z Legią, czy u nich?
Gramy na wyjeździe, potem gramy u siebie na nowym stadionie.
Mhm. Myślę, że obydwa mecze będą fajne i na nowym stadionie, i na Legii, ale pamiętam, mam złe wspomnienia z Legii ogólnie, grałem jeszcze w Górniku, dostaliśmy piątkę i pamiętam, że ta atmosfera robiła wrażenie, bardzo robiła wrażenie i także myślę, że z Legią.
Piciu kawy. Zdecydowanie. Tak.
Kawał.
Jestem kawoszem, tam mamy taki swój kącik i przed treningiem zawsze przygotowuję się do treningu, pobudzam właśnie piciem kawy. To świeży temat. Teraz byliśmy na wakacjach na Malcie i było pięknie. Myślę, że tam jeszcze wrócę. Bardzo fajna wyspa. Myślę, że ostatni mecz z Wisłą Kraków, w którym wygraliśmy 5-2. To był pokaz naszej siły takiej. Rozegraliśmy naprawdę bardzo dobry mecz. Była świetna atmosfera. No oczywiście nie na Bukowej to taki można powiedzieć mecz życia to był zdecydowanie na Arce. To jest ogólnie mecz numer 1 chyba.
Kariery.
Tak, zdecydowanie. Trochę nawiążę do wcześniejszej odpowiedzi, rozwinąć swój biznes.
Czy masz jakieś taką dziedzinę, w której chciałbyś się poruszać?
Zależy mi, żeby dostarczyć jakiś produkt, wartościowy produkt, żeby to nie był zwyczajny skok na kasę, tylko żeby dawać jakość i te usługi, które bym świadczył, żeby wnosiły jakąś wartość taką dodatnią dla ludzi.